Cześć, witajcie. Zaczęliśmy właśnie żniwa. Jestem na kombajnie. A kosiłem już wcześniej działeczkę przed chwileczką. Dosłownie 20 arów. Mamy już zbiornik. Nie będę już wjeżdżał, tutaj tylko przekosiłem na tej działce, co zawsze pokazuję. Dosłownie poprzeczniak. Czekam na tatę, żeby przyjechał z transportem. Jesteśmy na jęczmieniu, na Jakubusie oczywiście, na czym innym możemy być. Tu wam przedstawiam moją maszynę. Jest to Claas Consul. Rocznik nieznany. Tak samo jak przebieg. Przyjaźnie przeze mnie i przez brata nazwany Klamotek. Kombajn jak na swoje lata oczywiście ma jakieś tam swoje wady, ma zalety. Więcej wad niż zalet, no ale mamy to, na co nas stać. A klamotek dlaczego? No bo co chwilę się psuje. Ma jakieś tam drobne awarie, staramy się go doprowadzić jakoś do ładu, no ale jest ciężko. Ale jakoś tam się staramy. O, przed chwilą założone nowe bagnety na całości. Nowa kosa wleciała również, bo ktoś tu coś pomieszał i była kosa dopasowana do bagnetów. Teraz jest już ok. Może być ciężko coś nagrać z koszenia, no bo wiadomo, przy takim sprzęcie to trzeba się skupić, a nie nagrywać, ale zobaczymy, co się da zrobić. Ja kończę, bo słyszę, że już tata jedzie i postaram się jeszcze włączyć później. Na razie, hej.
Udało się, jak widać. Tata już jedzie. Było 4 zbiorniki. No tak liczę. Do zbiornika wchodzi mniej więcej to na 200, ale powiedzmy, że niech będzie tona. To mamy 4 tony i troszeczkę było, to już tego nie liczmy. To i tak niezły wynik, jak na te nasze gospodarzenia, na to wszystko. Ściernie ładne. Troszeczkę nie rozrzuca słomy, tak jak trzeba, jakbym chciał. Ale pójdzie talerzówka i to wszystko wymiesza. No i to by było tyle. Krótki filmik. Udało mi się coś tam nagrać, postaram się wrzucić. To by było na tyle. Z małych żniw w małym gospodarstwie. Wszyscy się śpieszą na YouTubie. Pierwszy w województwie, pierwszy na wsi. A ja będę ostatni w województwie, ostatni na wsi. I też zdążę. Na razie, trzymajcie się, hej.